Drodzy mieszkańcy Kalisza, wszyscy odczuwamy potrzebę znalezienia światła w naszym życiu. Bez światła nie można bezpiecznie kroczyć po tej ludzkiej ziemi. Gdzie jest to światło? Mówią nam pasterze, pójdźmy do Betlejem. Oni poszli i znaleźli światło. Jednakże sposób, w jaki to światło się prezentowało, był zaskakujący. Nie było to coś nadzwyczajnego. Znaleźli Maryję, Józefa, dzieciątko złożone w grobie. Tak przedstawił się Bóg, który przyszedł na ziemię, ale po to, żeby nas z sobą zjednoczyć. Z miłości do człowieka. Bóg staje się człowiekiem. Przebóstwił człowieczeństwo. Pasterze spotkali Boga, zostali napełnieni światłem i radością, bo rozpoznali Jezusa Chrystusa. Pójdźmy do Betlejem. To jest nasza droga dzisiaj, na każdy dzień w życiu. Pójdźmy do Betlejem, to znaczy uczmy się znajdować to światło Boże. Ksiądz biskup Łukasz nam o tym wnętrzu mówił, bo człowiek potrzebuje nie tylko chleba do życia. Człowiek chce być kochany. I tym się różnimy, bo jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boże, że mamy wnętrze, czujemy. Tym się różnimy od zwierząt, od świata stworzonego, bo mamy w sobie iskrę obecności Boga. Chciałbym was prosić, drodzy diecezjanie, byście okazywali szacunek dla każdego życia, dla ludzi starszych, spracowanych. Wy, dzieci, szanujcie, kochajcie swoich rodziców, najbliższych. Każdy tej miłości potrzebuje. Jak biedne jest dziecko, które nie spotka się z miłością. Całe życie właściwie nosi ten ciężar, skutki tego. I pójdźmy do Betlejem, to również oznacza, żeby spotkać Jezusa nie tylko w tych nierealnych snach, pięknych teoriach, w splendorach, W dumnych sukcesach, ale w pokorze i w codzienności dnia. Tak pięknie rozwija się i ta idea szlachetnej paczki, wolontariat, to jest wspaniałe. Wrażliwość na drugiego człowieka. Ale zgadzając się z wolą Bożą, kroczymy ku świętości. Rozpoznajemy Chrystusa w radości serca, modlitwie, w Eucharystii i w każdym człowieku. Nie ma innej drogi. Ja dziś jako biskup kaliski bardzo wam dziękuję. Wiecie za co, że tak licznie przyjęliście Pana Jezusa do serca. To jest Boże Narodzenie. Ta komunia, to zmaganie się z sobą. I pamiętajmy, że cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci, mnieście uczynili. Jeśli nauczymy się chodzić do Betlejem, to nasze życie będzie pełne światła Bożej miłości. Będziemy wzorem pasterzy, mogli wielbić i sławić Boga najpełniej, jak objawił się w Jezusie, stał się bardzo bliski. Umiłowani w Panu, życzę wam tego światła, które płynie z tej stajenki betlejemskiej. Życzę wam zdrowia, byśmy się mogli za rok spotkać. Rok temu tak myślę, czy ja doczekam jeszcze następnej pasterki. Po tych ciężkich przeżyciach nowotworowych. Pan Bóg pozwoli. Łaska. Święty Józef, dobry opiekun, mocny, jak to powiedział biskup Łukasz. Życzę obfitych darów Bożego Dzieciątka, byście żyli w komunii z Bogiem, korzystając z miłosierdzia Bożego. Nie da się dzisiaj nie pamiętać o ojczyźnie, o rządzących. Módlmy się za naszą ojczyznę, śpiewając na zakończenie: podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie wspieraj jej siłą swoi, swoją siłą. Jeżeli ktoś z Państwa zechce, po błogosławieństwie będziemy z biskupem Łukaszem jeszcze przełamywać się opłatkiem. Zapraszamy. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo, niech ono wzmocni na to niełatwe ziemskie pielgrzymowanie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
teraz i na wieki,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Witam u ciebie.
Błogosławieństwa Bożych Ci w biskupstwie kaliskim.
Przede wszystkim zdrowia, wielu, wielu lat na służbie.
Z Kalisza dla Kaliszana.
Kaliszanie, od urodzenia.
Od urodzenia.
Wszystkiego najlepszego.
Co się stało z nogą?
Miałem wypadek.
Wypadek. Ale już zdrowy, tak?
Już Krzysztof!
Czy jeszcze nadal
Wszystko jesteśmy.
Pan
Piątek.
Piątek.
Zdrowia.
To pan tam widział, tak? To będziemy sąsiadami. Pod Stanisławem.